Ja przyjechałam tutaj studiować pozowaniem, wszystkim związanym z tym światem. Zajmowałam się dopiero od drugiego roku studiów. To jest taka przygoda, ja to traktowałam całkowicie hobbystycznie, a że dotarłam tu, gdzie jestem, to jest naprawdę to jest dla mnie niesamowite wyróżnienie i ja naprawdę ja się nie spodziewałam tego, jest to totalne zaskoczenie, naprawdę. Kiedy byłam mała, nigdy nie sądziłam, że dojdzie do takiego momentu, naprawdę. Wiadomo, że ma się nadzieję na to, ale trzeba do tego podejść realnie, prawda? Trzeba brać pod uwagę, że są dziewczyny piękne, każda na swój sposób i każda chce wygrać. No oczywiście, no ja też chciałam, ale nie sądziłam, brałam taką możliwość pod uwagę, że oczywiście może się nie udać, że po prostu wrócę, będę się dobrze bawiła, poznam nowe osoby i tym to zaowocuje, a taki rezultat jest naprawdę czymś niesamowitym. Przygotowania to były próby choreograficzne, przymiarki, wszystko razem z dziewczynami, wszystko z organizatorkami, z paniami choreografkami raczej. I to wszystko było, to nie było aż tak bardzo intensywne, ale no zaowocowało, myślę, że fajnym przedstawieniem, podobało się Państwu.
No mówiła mnie koleżanka, potem razem z rodzicami doszliśmy do wniosku, że po prostu, że faktycznie, bo ja zawsze chciałam jakby startować w czymś takim i jakby zawsze mnie to pasjonowało. Także no w końcu jakby spełniłam swoje marzenia, tak. Ja bardzo lubię występować, lubię tańczyć przed ludźmi, lubię śpiewać i jakby nie mam z tym też problemu, także to była dla mnie tylko czysta przyjemność. Tańczę w Ramadzie, tańczę hip-hop i jeździmy na różne zawody, także można mnie w różnych <laughs> miejscach zobaczyć. No i śpiewam może bardziej amatorsko w szkole, na apelach, ale zawsze przed publicznością.